Sięgają wysokości pięćdziesięciu jeden metrów, mają szerokość około czterystu metrów i stanowią stały element księżycowego krajobrazu. Fosfogipsy.
Już w tym tygodniu marszałek województwa pomorskiego podejmie decyzję o zamknięciu hałdy fosfogipsów w Wiślince. Ten proces będzie trwał do końca dwa tysiące dziewiątego roku.
Marszałek województwa spotkał się z ekologami z grupy Fosfi, którzy walczą z hałdą. Przedstawił im projekt technicznego i biologicznego zamykania składowiska.
Walka była dość długa i musieliśmy bardzo długo czekać na udostępnienie nam projektu. Bardzo się z tego powodu cieszymy.
Operacja unieszkodliwienia hałdy będzie kosztowna. Firma Fosforyciech włoży w to dziesięć milionów złotych.
Hałda będzie zrekultywowana, zazieleniona i będzie tym obiektem zielonym. Natomiast tereny wokół hałdy będą obsadzone wierzbą energetyczną, która będzie szczerpywała fosforany, która będzie obniżała poziom wód gruntowych, to co dzisiaj nam dokucza, no przestanie, przestanie nam, że tak powiem, być przedmiotem kłopotów.
To zapowiedź końca koszmaru mieszkańców, koniec pasma konfliktów ekologów z urzędnikami, ale nie koniec kontrowersji związanych zwłaszcza z obawami ekologów o skażenie wód gruntowych pierwiastkami radioaktywnymi, metalami ciężkimi oraz związkami fluoru i siarki.
Nie znaleźliśmy w projekcie wyliczeń, które by wskazywały na to, że te wody przez przefiltrowanie przez składowisko będą czystsze, będą mniej zakwaszone.
Jeżeli przedostałaby się taka duża ilość wody, która ma duże stężenie tych substancji, doszłoby do skażenia środowiska.
Równolegle z zamykaniem hałdy gdańskie fosfory przechodzą na inną technologię produkcji.
Na pewno nie uda się uniknąć tak dużego przedsięwzięcia bez dużych nakładów.
Wywołująca całą serię protestów hałda fosfogipsów zaczęła powstawać ponad trzydzieści lat temu. Wówczas odpady miały tylko zasypać dziurę po kopalni gliny w okolicy Wiślinki. Po zasypaniu wyrobiska nie zaprzestano jednak gromadzenia odpadów. Z czasem na równinnym żuławskim obszarze wyrosła tu olbrzymia, trująca góra.